Cześć, Jan Garbacz, witam Was i zapraszam na odcinek poświęcony Skodzie Felicji, ale nie, to nie będzie odcinek poświęcony nudnemu hatchbackowi, który obecnie dożywa swoich dni w ekipach budowlanych albo u emerytów działkowców. Przed obejrzeniem filmu zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i wciśnięcia dzwoneczka powiadomień, co z pewnością wpłynie pozytywnie na treści tu pokazywane. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i Facebooka, a teraz zapraszam na film. Skoda Felicja z 1960 roku. Większość z Was nawet może nie wiedzieć, że taki samochód istniał i Felicja kojarzy się z tym nudnym hatchbackiem z lat 90. i początkiem 2000. A tutaj mamy takiego klasycznego kabriolecika, który jest kwintesencją czechosłowackiego designu lat 60., jeśli chodzi o popularne samochody, chociaż Felicja w przeciwieństwie do Octavii wcale popularna nie była, bo wyprodukowano ją tylko w ilości mniej więcej 14 tysięcy sztuk. Felicja była następczynią modelu 450. 450 to była wersja cabrio modelu 440. Generalnie te samochody też były bardzo zbliżone do siebie. Ale popatrzcie, jest rok 59 i w Czechosłowacji, kraju również socjalistycznym, z taką samą gospodarką, z takimi samymi wpływami Związku Radzieckiego, da się produkować piękne samochody, a u nas Syrena Sport, cóż, wszyscy mówią, nie pozwolili nam, oczywiście czynniki polityczne, Związek Radziecki. Wydaje mi się, że to jednak jest wymówka, bo tutaj te samochody produkowano i co więcej eksportowano do wielu krajów zachodniej Europy, a nawet do Stanów Zjednoczonych. Tak, do Stanów Zjednoczonych. Teraz Szkoda, czy Skoda, jak to mówicie, nie jest eksportowana do krajów takich jak Stany Zjednoczone, tylko wiadomo do Europy Zachodniej w bardzo dużych ilościach. A nasza Syrena nie miała nawet szans na eksport do krajów demokracji ludowej, więc to też pokazuje, gdzie była polska motoryzacja, gdzie była czechosłowacka motoryzacja już wtedy. A z czasem te różnice się pogłębiły do tego stopnia, że dzisiaj mamy ruinę w postaci FSO, no i prężnie działającą firmę. Ktoś powie, czym to się w zasadzie różnią te samochody, Octavia i Felicja, tylko jedna nie ma dachu. Różnica niewielka jest tylko w wadze, bo ten samochód jest o 5 kg cięższy. Dzisiaj to jest nie do pojęcia, bo kabriolety są znacznie cięższe, bo mają dużo więcej wzmocnień i usztywnień. Wtedy na to tak nie patrzono. Ale jeżeli chcecie rozpoznać Octavię przerobioną na kabriolet od Felicji, to powinniście zajrzeć najpierw tutaj, spojrzeć na podszybie. Ono jest inne, inna jest ramka, która trzyma szybę i inna jest też klapa bagażnika.
Popatrzcie, klapa jest znacznie dłuższa niż w Octavii, bo w Octavii linia dachu kończyła się mniej więcej tu, więc nie byłoby szans na tak długą klapę. A tutaj czescy styliści postarali się, aby ten samochód wyglądał tak bardziej rasowo. I dlatego trzeba uważać, jeżeli będziecie restaurować starą Octavię czy Felicję, żeby dobrać odpowiednią klapę. A tu z kolei jest tył nadwozia, jeszcze nie ma tych ogonów, tych skrzydeł. Moda, która przywędrowała do Europy zza oceanu, pojawiła się w czechosłowackim samochodzie dopiero w 1961 roku przy pierwszej modernizacji. Ale ten tył nadwozia jest najrzadszy, bo produkowany tylko przez 2 lata i najbardziej cenny dla kolekcjonerów. Zobaczmy jeszcze wnętrze, bo wnętrze niesie za sobą naprawdę dużo, dużo ciekawostek. Zobaczcie, jak klamka się otwiera, tak bardzo nietypowo. Drzwi podobne jak w Octavii, ale nie takie same. Zobaczcie, tutaj jest parapecik taki, którego w Octavii nie będzie. No i oczywiście szyby pozbawione ramek. Samochód jest świeżo po restauracji, więc wszystko działa jeszcze z takim lekkim oporem, jak w nowym samochodzie. Biały sky. Jeszcze folię na siedzeniach po restauracji, no ale nie dziwmy się, bo przecież łatwo byłoby go zabrudzić, a trzeba, aby jak najlepiej wyglądał w momencie odbioru go przez klienta. Tutaj też jest różnica, która nam sugeruje, że potrzebne były dodatkowe wzmocnienia. Chodzi o potrójny próg wewnętrzny, no bo był to samochód cabrio i nie miał takiej sztywności jak blaszany sedan. Spójrzcie, no jak to pięknie wygląda ta biała kierownica, ten morski lakier, stacyjka po lewej stronie umieszczona tak normalnie na desce rozdzielczej, nie tu przy kierownicy z lewej czy z prawej. Przy kierownicy mamy z kolei skrzynię biegów czterobiegową. Synchronizowane są prawie wszystkie biegi, jedynka i wsteczny są niesynchronizowane, ale reszta jest synchronizowana. Pamiętajmy, że wtedy, gdy Polacy mieli do dyspozycji z krajowego rynku motoryzacyjnego tylko Syrenę, no to było w ogóle marzenie ściętej głowy. Marzeniem ściętej głowy był też czterosuwowy silnik, który napędzał ten samochód. Myślę, że w ogóle jazda taką Felicją w tamtych czasach była wielkim wydarzeniem po warszawskich, czy nie tylko warszawskich ulicach. Z tego chociażby też punktu, że model Felicja nie był pierwszej generacji, oczywiście nie był oferowany w Polsce oficjalnie, tylko jakieś niewielkie liczby egzemplarzy pojawiały się z czasem tych samochodów. Spójrzcie jeszcze na deskę rozdzielczą. To, że mamy do czynienia z samochodem o takich ambicjach niemalże sportowych, świadczy chociażby szybkościomierz. Tutaj wyskalowany do 160 km na godzinę. Przypominam, mamy rok 59 i znajdujemy się po tej gorszej stronie żelaznej kurtyny.
Felicja rozpędzała się do 130 km na godzinę. Z kolei po lewej stronie mamy oczywiście poziom paliwa w baku i temperaturę wody, bo to był samochód jeszcze chłodzony cieczą. I to była jedna z ostatnich Skód, która miała klasyczny układ napędowy. Tu, tak jak wspomniałem, skrzynia biegów czterobiegowa. Tu znajdują się z kolei przełączniki. Wiecie, gdzie są kierunkowskazy? Nie ma ich z lewej strony. Tutaj jest dźwignia zmiany biegów. A kierunkowskazy są tu. Lewy i prawy. Taka niespodzianka dla ludzi, którzy nie są obyci z autami z lat 50. czy 60. Z kolei tutaj mamy światła postojowe i mijania, a to jest regulacja natężenia oświetlenia tablicy przyrządów. 59 rok. I to są wolne przyciski, bo mogą być tutaj światła przeciwmgłowe przednie i tylne. Z kolei tutaj mamy wycieraczki i nadmuch. A wiecie, jak odpalić Felicję? Myślę, że właściciel może przynajmniej do momentu publikacji tego filmu mógłby zostawić ten samochód nawet z kluczykami w środku i nikt nie potrafiłby go odpalić. Jest to takie ciekawe rozwiązanie. Już pomijam fakt, że nie każdy umie jeździć samochodem z gaźnikiem, szczególnie młodsi kierowcy, no bo po prostu gdzie mieli się nauczyć. Rozgrzeszam ich tym. Poradnik dla złodziei, żartuję. Procedura startowa wygląda tak. Zapłon, sprzęgło wiadomo. Tutaj mamy ssanie, a tu mamy rozrusznik. I już odpalona. Ciekawe, prawda? Jak już powiedziałem Wam o silniku, jak już odpaliłem silnik, to teraz powiem Wam parę detali technicznych. To jest silnik, który wywodzi się jeszcze z przedwojennych Skód, bo w zasadzie Felicja Octavia to było rozwinięcie, płynne rozwinięcie modeli przedwojennych. Silnik, który powstał pod koniec lat 30. Czterocylindrowa jednostka z wałkiem rozrządu umieszczonym w bloku o pojemności 1089 cm3 bądź 1200 cm3. Słuchajcie, nim jeszcze przejdziemy do silnika, to pokażę Wam ilość miejsca z tyłu. Klamka też się otwiera w dół. O tak, dla niewprawnego tego złodzieja to on by został w tym samochodzie, policja by go złapała, czy milicja wtedy i tyle by było. Nie no, może wtedy byli sprawniejsi w tym fachu.
Mówię o tych złodziejach, to też trzeba powiedzieć, że samochód ten miał taki epizod filmowy. Występował w polskim filmie Gangsterzy i Filantropii. Z tyłu bez przesunięcia kanapy to ja sobie nie siądę, a kanapę nie jest tak łatwo regulować, zaraz Wam pokażę. Przesunięcie tej kanapy to jest zadanie dla krepkiego Janosika. W jedną osobę się po prostu tego nie da zrobić. Samochód jest świeżo po restauracji, a mój operator w tej chwili pali papierosy i nie wpuszczę go do tego pięknego wnętrza. Tutaj mamy tunel, bo mamy klasyczny układ napędowy, czyli silnik umieszczony z przodu i napęd na koła tylne. A to jest rewizja i tu możemy wlać olej do skrzyni biegów. Fajne rozwiązanie, trzeba troszkę siły mieć, także musimy się najeść knedliczków więcej i wtedy wszystko powinno być dobrze. Jest. A tutaj jest nawiew. No zimy wtedy były srogie, chociaż w zimę pewnie nikt tym samochodem nie jeździł, bo były srogie. Ale tutaj mamy nawiew i możemy sobie dogrzewać wnętrze. Zresztą pokażę Wam w komorze silnika jeszcze, jak jest rozwiązana kwestia obiegu cieczy chłodzącej. Kolejna ciekawostka, jeśli chodzi o wentylację tego samochodu, no dla nas niezrozumiała, dla naszych dziadków oczywista i na odwrót, bo dzisiaj, jeżeli byśmy użytkownika Felicji posadzili do najnowszej Octavii, to też pewnie by miał problem z dotykowym wyświetlaczem i vice versa. Popatrzcie, tutaj się reguluje wloty powietrza do kabiny. Można więcej, mniej. A to jest roleta zasłaniająca chłodnicę w zimne dni, żeby samochód się szybciej nagrzewał. A to oczywiście, nie oczywiście, bo ten niebieski kolorek trochę mnie zmylił, to jest otwieranie klapy silnika. Zajrzyjmy pod maskę. Czesi jednak byli romantykami, bo wyobraźcie sobie, jedziemy po Pradze, po Złotej uliczce i nagle trzeba zajrzeć pod maskę i szukać tego brudnego pręta, który będzie podpierał maskę. Nie! Mlada Bolesław, inżynierowie z Mlada Bolesław pomyśleli, że takiej sytuacji nie może mieć miejsca. Taka sytuacja nie może mieć miejsca, bo przecież przyrost naturalny w Czechosłowacji zawsze się liczył.
Czechów nie jest tyle co Polaków. Popatrzcie, silnik tradycyjna, rzędowa jednostka czterocylindrowa, czterosuwowa, także nie babraliście się na stacji paliwowej mieszając benzynę z olejem. Wlewało się po prostu benzynę i można było jechać z cicho warczącym motorem, który był dosyć prostą jednostką. I tutaj są właśnie pewne smaczki, na które pragnę zwrócić Wam uwagę. To był samochód dla prawdziwych mężczyzn. Nie było wspomagania, kolumna kierownicza w przypadku wypadku wbijała Wam się w tułów, no ale przynajmniej piękna, romantyczna śmierć. Żartuję oczywiście. Jak na tamte czasy to był zwyczajny silnik, ale dzisiaj on zaskakuje. Spójrzcie nawet na tą pokrywę, która chroni filtr powietrza z dumnym logo Skody. Taki młotkowy kolor. No, restauracja tego samochodu jest przeprowadzona naprawdę na wysokim poziomie, żeby to odpowiadało epoce, w której powstawał samochód. Instalacja elektryczna 12-woltowa. Co ciekawe, to umieszczenie pompki paliwa. Pompka paliwa znajduje się tutaj. Można sobie podpompować, jak samochód dłużej stał, to można sobie podpompować ścięgnem. A ten zawór, przypominający zawór w starych kaloryferach, zakręca bądź odkręca obieg cieczy na nagrzewnicę. Prądnica, ręczny rozrusznik, tak jak Wam pokazywałem. No i oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, ten samochód jest dla prawdziwych mężczyzn, którzy nie boją się o swoje życie. Tak, jednosekcyjna pompa hamulcowa. No, dzisiaj to jest już niespotykane, wiadomo, to już w latach 60. odchodzono od tego rozwiązania, a tutaj jeszcze mamy takie właśnie rozwiązanie z płynem, który jest w takim stylowym słoiczku z napisem PAL, czyli firma z Czechosłowacji, która dostarczała, to taki czechosłowacki Bosch, można by powiedzieć, dostarczała i elementy zapłonowe, i nawet takie gadżety jak chociażby zbiorniczek do płynu hamulcowego. Dziś wyjątkowo bez jazdy próbnej, ale widzicie, że samochód jest świeżo po restauracji i jeszcze nie jest zarejestrowany. Także wybaczcie, ale mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłem Wam Felicję z dawnych lat i że teraz nie będzie Wam się kojarzyła tylko z tym bezpłciowym hatchbackiem, a może macie inne wrażenia na temat Felicji drugiej generacji. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o starej, nowej, a z Wami widzę się już za tydzień. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!